Czemu ofiary wybaczają narcyzowi? Czemu ludzie wybaczają narcyzowi? Najczęściej sprowadza się to do rozumowania, że każdy popełnia błędy, podczas gdy ofiary nie zdają sobie sprawy z tego, że to nie jest błąd, tylko świadome, zaplanowane działanie. Osoby, które wybaczają narcyzowi, nie zdają sobie sprawy z tego, że narcyz postąpi tak ponownie. Narcyz jest świadomy swoich działań. Będzie powtarzał ten schemat, będzie powtarzał te zachowania. Dlatego musisz odejść od narcyza, chyba że chcesz mu całe życie wybaczać. Tylko ile razy dasz się na to nabrać. Wiele osób jest w takiej sytuacji, że nie mogą tak łatwo, tak szybko odejść. Mogą mieć dzieci, kredyty, nieruchomości lub po prostu boją się samotności. Nie chcą zaczynać wszystkiego od początku. Problem w tym, że z narcyzem nigdy niczego nie zaczęli. To iluzja. Wiele osób myśli na zasadzie, że nikt nie jest idealny i kolejna osoba też może mieć swoje wady. Wiele osób myśli, że narcyz obiecuje się zmienić. Wierzy w to, oczekuje tych zmian, które nigdy nie nadchodzą. Musisz zrozumieć fakt, że to, jaki jest teraz narcyz, jest dowodem na to, że zawsze taki będzie. Będzie nawet gorszy wraz z upływem czasu, wraz z kolejnym wybaczeniem z twojej strony. Z każdym kolejnym wybaczeniem z twojej strony narcyz będzie tylko gorszy. Nie jesteś w stanie zmienić narcyza. Nie jesteś w stanie zmienić czyjegoś charakteru. Z patologicznego kłamcy nie uczynisz szczerej osoby. Musisz zrozumieć to, jaki charakter ma narcyz. Jeśli był dla ciebie taki przez ostatni rok, przez ostatnią dekadę, to nie zmieni się na kolejny rok, nie zmieni się na kolejną dekadę. Może zmienić się na tydzień czy miesiąc, tylko po to, by cię zatrzymać, by cię zmanipulować, byś uwierzył po raz kolejny w puste obietnice.
Zdecyduj, jakiego życia w przyszłości oczekujesz. Zdecyduj, na co się zgadzasz, a na co nie. I wprowadzaj te decyzje w życie. Nie obawiaj się samotności, ponieważ jest ona 1000 razy lepsza niż związek z narcyzem, niż związek z toksyczną, zaburzoną osobą. Z narcyzem i tak jesteś samotny.